Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ósma dochodzi. A to dopiero początek, bo do, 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 do otwarcia sklepu jeszcze około ośmiu minut. O, dziewiąta chyba. Chyba też wejdzie do tego sklepu, bo się patrzy na szyby. Tak. Zatrzymała się. Już dziewięć. Kulturalnie, grzecznie. Jedna za drugą. O, widać, ta w białym berecie dyryguje. Rękami tam. Macha pewnie jakaś już. O, kolejne trzy. Cztery. Ile to już ich wszystkich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czternaście. Rozmnażają się w tak szybkim tempie. O, jakaś dwójka idzie. Dzieci. Nie! Matka z córką. Szesnaście. W ciągu minuty przybyło dwa, dwukrotnie. A już widzę na horyzoncie następne. Potrójny ogon, potrójna kolejka. Niby tak spokojnie, ale zobaczymy za parę minut, gdy otworzą się drzwi. Czyżby następna pani przyszła? Tak nieśmiało, boczkiem, boczkiem zatrzymała się. Udaje, że patrzy w drugą stronę. Ale już ustawia się do kolejki. Bezbronne. Nie wiedzą, że je obserwuje. Kolejna pani, ale ta sprytnie podeszła z drugiej strony, gdzie jest mniejsza kolejka, ponieważ, tak jak mówiłem, tu ze trzy ogony są. I jeszcze dwie. Po cichu policzę, ile ich już jest.
Chodź tu.
Około dziewiętnastu, ale nie potrafię się doliczyć, ponieważ niektóre są niższe i zakamuflowały się oraz bardzo się ruszają i niecierpliwie. O, kolejne. Około dwudziestu kobiet już. Około dwudziestu kobiet pod jednym sklepem i dwudziesta pierwsza nadchodzi.
Uwaga, otworzyli sklep. I wchodzą. Prze- przepychają się niektóre, ale raźnym krokiem wszystkie na trzy, na cztery, ale wchodzą. Około dwudziestu pięciu kobiet i spójrzmy, kto ostatni wchodzi. Dżentelmen prawdziwy, prawdziwy dżentelmen. dwadzieścia pięć kobiet, jeden mężczyzna. O, jeszcze jedna pani. Ona już się chyba nie załapie na te najlepsze skrawki ciuchów. Niektórzy po prostu wiedzą, że po co czekać, jak mogą przyjść punktualnie. Mają tak świetne wyczucie czasu. Na przykład te dwie panie po lewej. Na pewno wejdą. Tak jest. Tak myślałem, że ten pan, pan, ten pan nie wejdzie. Ale te dwie panie po lewej... Jedna tak, a ta z moherem mnie zmyliła. I jeszcze dwie panie. Żegnam.